Orzeszki ziemne. To są orzeszki ziemne też tak są. Dalej dzień, w którym wyszedł Hejka wszystkim, aktualnie siedzę przy matmie i nie odzywałam się do was za dużo. Teraz robię najważniejsze wzory z planimetrii, żeby po prostu, jak będę liczyła te zadania, żeby wiedzieć, że to jest problem z moją matematyką, a nie z tym, że nie mogę znaleźć wzoru. Nie odzywałam się do was długo, fakt, ale tak, jutro będzie już czwartek. Ten tydzień minie szybko bardzo już. W niedzielę idę na kolejną komunię, teraz po prostu uczyłam się regularnie, miałam dzisiaj sprawdzian też z matmy i to jakby jest taki ostatni tydzień przed moją sesją. Wczoraj robiłam jeszcze prezentację w nocy na jutro, żeby już dzisiaj nie musieć się tym martwić. Ja jestem bardzo zmęczona i ja na przykład dzisiaj miałam drzemkę dosyć długą po szkole i teraz dopiero siedzę, bo już się ściemniło tak naprawdę. Ja nie nakładam teraz na siebie jakiejś dużej presji, ale no chcę policzyć jeszcze kilka tych zadań z planimetrii, chcę kilka wyrażeń wymiernych policzyć i to już będzie całe moje przygotowanie z matematyki, nic więcej nie zamierzam robić. I jedyne, co muszę zrobić, to tak naprawdę powtórzyć sobie jeszcze lektury. Myślę, że na tym skończę moje przygotowania, bo nie mam na nic więcej siły, nie mam na nic więcej ochoty. Może jeszcze przed przyszłym czwartkiem, bo chyba w czwartek lub w, środ- w środę, tak, w środę mam sprawdzian, znaczy egzamin z biologii też. No to chcę jeszcze sobie powtórzyć coś z biologii, ale to chyba, chyba na tyle, bo nie mam na nic więcej po prostu przestrzeni w swojej głowie. Jestem zmęczona, nie to, że ja nadrabiam, że całe pół roku się nie uczyłam, a teraz muszę nadrabiać, bo to absolutnie tak nie wyglądało, ale mi bardzo zależy na tych egzaminach, bo ja bardzo bym się ucieszyła, gdybym dostała po prostu stypendium. Moja szkoła to jest prywatna szkoła i ona kosztuje moim zdaniem dosyć dużo i aktualnie opłacają mi różne stypendia tą szkołę, więc jakby totalnie luz. Mogę chodzić do niej i nie muszę płacić. Ale obawiam się, że w tym roku pierwszaki mnie wygryzą i one i tak dostaną to stypendium. Mimo wszystko bardzo się staram, bo może jakimś cudem uda mi się zdobyć te stypendia. Po prostu muszę mieć najwyższą średnią w szkole, znowu blisko sześć zero, bo w zeszłym roku miałam sześć zero w pierwszej klasie liceum. No, zależy mi, ale no, jeżeli nie uda mi się, no to tak na dobrą sprawę nic się nie stanie. Tylko po prostu, wiecie, to jest takie dosyć duże osiągnięcie już w szkole średniej, posiadanie sześć zero lub bliskiej temu średniej. W ogóle mam na sobie wisiorek, który mi zrobiła Maja i jest przepiękny. Prosiłam o taki wisiorek <laughs> Maję ponad rok. Dobra, ja wracam do matematyki.
Jest już zaraz dwudziesta pierwsza, ja jak napiszę te wzory, to idę się myć i idę chyba spać, bo i tak jestem zmęczona pomimo drzemki. Ale wracam do słuchania Billie i do pisania wzorów, więc do zobaczenia później. Dobrze, chodzi klimatyzacja, więc jeżeli coś hałasuje, to najmocniej was przepraszam. Ale nie chce mi się wyłączać na chwilę. Mm, tak, tutaj jest pranie świeże, które muszę schować. Tu są ubrania, które były raz ubrane. Może coś musi pójść do prania, nie wiem. Tu są kolejne jakieś ciuchy, tu jest rozwalone łóżko, bo miałam powiedzmy drzemkę. Tam są moje trzy torby, które noszę na zmianę do szkoły i w sumie cała reszta jest w porządku. O, i tutaj jest za dużo biżuterii. O Jezu, nawet tu, je, tu się odbija syf, dobra. Hejka! <laughs> To będzie bardzo dziwne trzy tygodnie <laughs> film, ale muszę to ogarnąć. Nie mam na nic dzisiaj siłę, więc oglądam jakieś wywiady z Billie, bo o zerowej z mamy nowy album, a ja jestem ogromną jej fanką i absolutnie ją kocham i jest, mam nawet screena, jak ona kończyła osiemnaste urodziny i ja jej wysłałam życzenia urodzinowe. Jakbym myślała, że przeczyta. Oczywiście byłam dzieckiem i ja bałam się, że popełnię jakieś błędy, życząc jej wszystkiego najlepszego z okazji osiemnastych urodzin, więc było kopiuj wklej z tłumacza, bo po prostu tak się stresowałam. Chociaż no, everybody knows, że nie przeczytała tego, ale pamiętam, że to było dla mnie ważne. I tak. I myślałam, że to tak działa, że jak tutaj, jakby tutaj w Polsce będzie godzina osiemnasta, to oczywiście u niej też będzie i myślałam, że jak u nas jest zerowa, to u nich oczywiście też będzie zerowa i idealnie się wstrzelę na jej urodziny. I co? I faktycznie wysłałam o zerowej w Polsce. Ale oczywiście, że tam, gdzie ona była, na pewno był kompletnie inny czas. Ale tak, po prostu mogę powiedzieć, że jestem jej fanką od zawsze. A teraz nadrabiam jakieś stare wywiady. Znaczy nie nadrabiam, bo ja je znam, ale jeszcze raz sobie przesłucham i posprzątam to, bo w końcu wstałam z łóżka. Mam dzisiaj bardzo dziwny dzień, ale that's life. It can be sick sometimes. That's weird. Właśnie znowu usiadłam. Jestem naprawdę zmęczona. Jest godzina dziewiętnasta, jestem po jakiejś drzemce, jestem już umyta. Ja chcę spać, ale nie mogę zasnąć, jakby porąbane. Ale mnie też tak głowa boli, że jak popatrzę pięć sekund na telefon, to mam wrażenie, że widzę już tylko telefon i jakby nie ogarniam, co się dzieje wokół, bo po prostu jestem tak zmęczona. A nie zasnę i pff, czuję się jak dziecko, bo muszę się popłakać, bo mi coś jest nie tak, ale dobra. Do zobaczenia później, ja ogarniam. Love you so much, remember? Um, tego nie było. Do zobaczenia.
Love you so much. Hejka, jest dzień po... jakby jest dalej dzień, w którym wyszedł album. Oczywiście przesłuchałam już tysiąc pięćset do dziewięćset razy, ale jestem u swojego brata. Robiłam stronę, robiłam osiem wpisów już na zapas, żeby mieć do końca roku zrobione. I mam już z tego z informatyki spokój. Zaplanowałam te posty i mam wolne. Przyjechałam do mojego brata i jutro z rano tak naprawdę wracam, ale przyjechałam, bo muszę rano pójść na lumpy, bo bardzo mam ochotę pójść na lumpy i potrzebuję w sumie pójść na lumpy, bo bardzo dawno nie byłam i w międzyczasie oczywiście też się uczyłam dalej, ale aktualnie no, robiłam zadanie z informatyki i idę się myć i nie wiem, bo mam ze sobą matmę i szczerze mówiąc nie wiem, czy będę liczyć. Zobaczymy. Do zobaczenia później. Hejka, witam się z wami w noc przed egzaminami. Szczerze mówiąc, chyba w tamtym roku tak się nie stresowałam, a stresuję się w zasadzie do tego, że mam, ponieważ mam po prostu bardzo wysokie wobec siebie wymagania. Ponieważ jednak ja staram się być dość łagodna wobec siebie, ale bardzo mi należy, zależy na jednej rzeczy, którą jeżeli chcę osiągnąć, to oczywiście muszę zdać celująco dosłownie egzaminy. Tutaj mam, pokażę wam tak, tutaj wszędzie mam matmę porozkładaną, nawet na łóżku jest. No teraz tu jest playlista włączona, ale czytałam lektury, których nie pamiętałam idealnie. Jest dwudziesta trzecia, ja mam na dziewiątą egzamin, ale powiedzmy, że o ósmej będę wyjeżdżać, bo mam ten komfort, że będę jeździła z kimś na te egzaminy, który będzie przyjeżdżał i odbierał nas, więc bardzo się cieszę. Jestem zmęczona, stresuję się, bo... Znaczy nie jestem w sumie zmęczona, bo jestem trochę taka nabuzowana przez emocje, ale jestem zmęczona tą nauką i chciałabym już odpocząć, chciałabym, żeby to się skończyło. Cieszę się, że już będą te egzaminy, bo będą, bo będę po najprościej mówiąc i ja po prostu daję sobie bardzo wysoką poprzeczkę i tak. Ale ja wiem, że jeżeli nie zdam, to może przed mną będzie mi przykro, ale no, znaczy nie zdam, nie zdam celująco, o to mi chodzi, że jeżeli nie napiszę wszystkiego blisko sto procent, to wiem, że jakby tragedia się nie stanie i to jest tylko druga klasa i to nie jest jeszcze matura. I nawet jeżeli to by była matura, to nic by się nie stało. Po prostu ja wobec siebie mam bardzo wysokie oczekiwania, ale ja doskonale wiem, że jeżeli mi się nie uda ich spełnić, to nic się nie stanie. I z taką myślą chyba chcę już dzisiaj zamknąć komputer, jutro pójść na polski z otwartą głową i potem pozwolić sobie już po prostu napisać to i zapomnieć. W sensie nie zapomnieć, ale po prostu, no może, może zapomnieć, może wpuścić w niepamięć to, ten stres, to, jak mnie to męczyło i dobrze wiem, że na koniec roku jakby jest ciężko i że wielu osobom zależy, żeby podwyższyć sobie, podwyższyć sobie samo, <laughs> samoocenę, średnią i ocenę, nie samoocenę, ale no to też, bo jakby, jakby jest ogromna kultura diet i wszyscy chcą się odchudzać na lato, jakby please stop, ale to nie jest aktualny temat, bo tym...
Moja mama przyszła mnie wyściskać. Moi rodzice absolutnie nie dają mi żadnych wymagań, jakby nie mam presji z ich strony, że muszę coś zrobić, ale no. Dzisiaj jak słuchałam Hit Me Hard and Soft, to była piosenka i tekstem bardzo się utożsamiałam. I nie pamiętam, która to była. Jasne, to było The Great. I'm trying my best to keep you satisfied. Let, let you get your Let you get your rest while I stayed up all night. Ja po prostu chcę odciążyć wszystkich, bo jednak jakby moi rodzice świadomie mnie dali do płatnej szkoły, która nie jest płatna bardzo mało, bo uważam, że bardzo dużo kasy idzie na moją edukację, a jeżeli mogłam dostawać, nie wiem, czy mogę podawać kwoty, więc licząc to na procenty, to ponad dziewięćdziesiąt procent mojej edukacji było opłacane przez stypendia i no prawie dziewięćdziesiąt pięć, powiedzmy dziewięćdziesiąt cztery procent było opłacane przez edukację. Znaczy, <laughs> Jezu, dziewięćdziesiąt cztery procent pieniędzy, które szło na moją szkołę, na moje liceum, które jest prywatne, było opłacane przez moje stypendia i jakby moi rodzice wiedzą, że jakby nawet jakbym nie dostała tych stypendiów, to bym chodziła do tej szkoły i jakby oni chcą, żebym ja była w tej szkole, widzą, że mi jest tu dobrze i tak dalej, ale jak zobaczyłam, jak dobrze może być ze stypendiami, to bardzo, bardzo, bardzo chciałam, żeby w tym roku też mi się udało, ale no, obstawiam, że pierwszaki mnie wygryzą, ale, ale wierzę w siebie. Wierzę w siebie i ważne, żebym ja była sobą usatysfakcjonowana, a teraz już odkładam telefon. Może spróbuję rzucić okiem na z- dwa zadania z matmy i idę spać. Oj, muszę wziąć leki, bo już kicham i tak dalej i jestem po prostu przemęczona i tak, i love you so much i jutro zaczynam egzaminy i będę miała to z głowy i dobranoc. Ten vlog z egzaminów i z przygotowań do egzaminów całych będzie bardzo, bardzo długi, obstawiam. Chociaż nagrywam go już trzeci tydzień, więc jakby ciężko jest mi wymierzyć, ile będzie trwał. Love you so much. Nie wiem, czy uda mi się pokazać, ale robię teraz zadania z biologii, bo jutro mam o godzinie chyba trzynastej zaczyna mi się e, egzamin, bo tak, o dziewiątej zaczynam z angielskiego, piszę egzamin z angielskiego, potem czekam od jedenastej do trzynastej na dwugodzinny egzamin z biologii. Tak <laughs> stresuję się. Miałam wczoraj polski, nie pamiętam, czy do was się odzwałam, ale moim zdaniem był ciężki jak na podstawę. No oczywiście nam nauczyciel od rozszerzenia jakby układał podstawę, Ale no, był ciężki moim zdaniem, ale zrobiłam wszystko oczywiście. Była też dzisiaj matematyka rozszerzona i ze stresu kompletnie wszystko zapomniałam. Ja nie wiedziałam, jak się nazywam. Ja byłam tak tam zestresowana i ja pierwszy raz miałam taką sytuację, tyle mam egzaminów za sobą, nawet tych sesyjnych, i pierwszy raz poczułam się taka tępa na egzaminie, pomimo tego, że ja jakby bardzo się poświęciłam i to głównie matematyce, ale tak w połowie egzaminu, jak byłam nastawiona, że beznadziejnie już mi pójdzie, miałam takie w głowie, hmm, no dobra, raz, nie zawsze to będzie dobra nauczka, że świat się nie kończy na dostaniu jedynki z matematyki lub niezadowalającej oceny. I tak wiecie, już się nastawiłam, że no dobra, trudno, będzie beznadziejnie, ale jakby good for me, że tak powiem, bo będzie nowe doświadczenie życiowe. Potem popoprawiałam trochę rzeczy, powpadałam na jeszcze kilka pomysłów, jak rozwiązać zadania i koniec końców jestem usatysfakcjonowana z tego, co zrobiłam. Trochę na koniec już mi poukładało się w głowie. Wiem, że przez praktycznie <laughs> całość śpiewałam piosenki Billie i dosłownie tu, tu mam wkleję, to był jakby dzisiaj miałam egzamin, to wczoraj wysyłałam tego mema Mai i to byłam dosłownie ja na egzaminie. No cóż, ja teraz powtarzam sobie na biologię, bo mam szczerą nadzieję, że pani jak z, do wszystkich poprzednich egzaminów po prostu ułoży nam z Biolog Helpa te zadanka i myślę, że widzimy się już za jakiś czas, bo nie dzisiaj. Dobra, tak jeszcze dodając, ja bardzo nie miałam siły już się uczyć w tym roku. Ja dziś, ja w tym, nie wiem, po prostu ten rok szkolny mnie troszkę przeczołgał, ja byłam zmęczona, ja miałam bardzo dużo emocji w sobie, więc ja w ogóle się cieszę, że ja tutaj siedzę i ja w ogóle jakiś czas poświęcam temu przygotowaniu się i fakt, że na przykład słucham muzyki podczas tego i to zdecydowanie pogarsza jakość mojej nauki, jest dla mnie okej, bo ja i tak jakby w głowie by mi leciała ta muzyka i nie skupiłabym się na nauce, a jak chociaż, wiecie, leci, to robię te zadanka i jest z tego jakiś efekt. Lepiej tak robić zadania dla mnie, niż olać totalnie sprawę i się nie przygotowywać, bo tak, nie, nie miałam wyjątkowo motywacji, zawsze jestem taka, wiecie, Hej, zmotywowana, jest super, wow, mamy energię. Yy, mogę, wiecie, tyrać siebie i wszystko będzie w porządku. No, jak jestem zmęczona, teraz to jestem zmęczona i się kładę do łóżka i teraz i tak robię dużo, przygotowując się, pomimo tego, że nie mam ochoty i tak, jak postawiłam bardziej na siebie, to postawiłam bardziej na siebie. Tak. I wracam do nauki i słuchania, bo, bo tak sprawia mi przyjemność nauka, bo jakbym nie słuchała niczego, no to, no to zaraz bym odeszła stąd i stwierdziła, że nie rezygnuję z tego challenge'u, więc... Moi drodzy, lepiej tak niż w ogóle. Love you so much i wracam do nauki.
Musi stać się zarobić. No pokaż, pokaż, pokaż swoje notatki wklejone.
Spoko, pokaż braki, tak.
Ja potem musiałam na wakacje nadrobić ten temat z tych bezkręgowców. Bo moje notatki z tego to jest zero.
Przechodzimy kryzys, kryzys tożsamościowy. Nie wiemy, co robimy na tej biologii. Będzie drugi egzamin, a nam się kompletnie nie chce. Aniu, potwierdzasz?
Tak.
Potwierdza, jakbyś
Boli mnie głowa.
No właśnie, boli nas głowa. Musimy się takiego gówna uczyć, co to ma być.
Pokaż, pokaż to, czekaj. Pokaż im to. Powiedz, że to są
Orzeszki ziemne. To są orzeszki ziemne, też tak sądzę.
Z paczki.
Tak. Jesteśmy zmę... Jesteśmy zmęczone, nie chcemy tutaj być. Moi drodzy, koniec sesji egzaminu. I'm glad that it's over. Miałam dwanaście godzin, żeby wam to powiedzieć, bo jakoś dwanaście godzin minęło od godziny jedenastej, w której skończyłam pisać swój ostatni egzamin, ale robiłam miliard innych rzeczy, odpoczywałam i tak dalej. Teraz jestem zmęczona i teraz dopiero stwierdziłam, że przydałoby się do was odezwać. Zaczynając od tego, że bardzo, bardzo się cieszę i czuję się dziesięć razy po prostu lżejsza i taka, wiecie, dużo mniej obciążona psychicznie, bo jednak jakby to siedziało mi ciągle w głowie, że ej, Michalina, zaraz masz egzamin, musisz jutro wstać, musisz się wyspać, bo masz egzamin i tak dalej. Ja mówiłam do siebie, Misia, okej, nawet jak już jakby nie pójdzie ci, jakby jest w porządku. Ważne, żebyś po prostu poszła, napisała ten egzamin i miała z głowy. Ale jak teraz już wiem, że that's over, to jestem się strasznie dumna. Podsumowując, pierwszy dzień to był polski podstawowy. Nie będę strzelać procentów, bo jakby ja nie lubię, ja nie lubię się też nastawiać, ale uważam, że był troszkę ciężki. Troszkę ciężki. Wypracowanie było bardzo proste, chociaż nam dyrektor mówi, że właśnie jeżeli coś jest proste, no to znaczy, że musimy się na tym jeszcze bardziej skupić, bo jeżeli jest oczywiste, to znaczy, że zrobimy to w przekombinowany sposób. I no, że jakby najłatwiej się wyrżnąć na czymś, co jest proste.
Yy, więc tak, był po prostu bohater romantyczny, yy, jako jeden z tematów, na który jakby temat ja pisałam. Chyba tak. Ej, bo dobra, je, ja teraz zaczynam myśleć, bo jeżeli to był bohater romantyczny, to faktycznie zawaliłam sprawę. Nie, ale czytałam, czytałam, dobra, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. Pisałam na pewno, że kierowali się emocjami, uczuciami i tak dalej, kierowali się sercem, decyzjami, dobra, będzie dobrze. Pisałam, że brak rozumu był. Będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. No i sam ten test, wiecie, na podstawie y, tekstów dwóch i ten history, historyczno-literacki, czy tam historyczno-kulturowy, nie pamiętam jak to się nazywa, to, to było dosyć spoko. Matma się zdziwiłam, bo ze stresu po prostu wszystko zapomniałam, ale jakby, się, jakby ja zawsze siedzę do końca, bo potem mam coś takiego, że boję się, że jeżeli wyjdę wcześniej, no to wpadnę na te pomysły i będę sobie robiła wyrzuty sumienia, a jakbyś dosiedziała do końca, to może wpadłabyś na ten pomysł i poprawiłabyś. Zresztą ja bardzo dużo poprawiam w ostatniej godzinie, więc tak, matma rozszerzona. Dużo mi wypadło rzeczy z głowy ze stresu, ale napisałam, to jest najważniejsze. Angielski był bardzo prosty, dziecinnie prosty. Biologia była ciężka, ale nie mam do siebie jakichś wyrzutów sumienia większych, ani nic, jeżeli nawet nie będę nim usatysfakcjonowana, bo po prostu były rzeczy, które, których no, ciężko by było mi się nauczyć, jeżeli na przykład nie było ich nawet w podręczniku, ani w korepetytorium. W korepetytorium? W repetytorium. Dobra, nieważne. No i polski rozszerzony, bardzo przyjemny temat, bardzo przyjemnie mi się dzisiaj pisało. Mieliśmy temat znaczenie natury w literaturze, romantyzmu i oświecenia, więc bardzo przyjemny temat, więc będzie dobrze. Ja teraz już nie chcę o tym myśleć, bo jak teraz zaczęłam myśleć o tym polskim podstawowym, to się boję, żebym nie poszedł, że pan mi wyzeruje pracę, bo nie na temat czy cokolwiek, więc dobra. Ale ja jestem bardzo zadowolona, że mam koniec i jestem naprawdę zmęczona. Dzisiaj, dzisiaj też edytowałam film, żeby mieć na za tydzień i jej, naprawdę bardzo, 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 bardzo się cieszę, że to już jest koniec i że tę najbardziej stresującą rzecz przed końcem tego roku szkolnego już, ma, już mam z głowy i tak naprawdę jestem już wolnym ptakiem. Dobrze, myślę, że see you soon. Bardzo Wam dziękuję, że, towarzyszy, że towarzyszyliście mi w tej przygodzie, w tych egzaminach. Oczywiście, jeżeli będę miała wyniki, to pochwalę się z, z Wami, jeżeli nie zapomnę. Ale ja, dla mnie najważniejsze jest to, że faktycznie przygotowywałam się, że dałam radę, że przeżyłam, że nie zjadł mnie stres. Najgorszy był dzień i to był najdłuższy dzień, bo w środę, środę, tak, środę, pisaliśmy dwa egzaminy o dziewiątej i o trzynastej. A ja wtedy akurat zapomniałam wziąć swojej butelki Dafi i nie miałam wody i kolega mi pożyczył i Jakby miałam ograniczoną ilość tej wody i bardzo mi przez to bolała głowa, bo po prostu ja bardzo dużo wody piję i no dobra, bo to są już niepotrzebne rzeczy. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję i, i co? Widzimy się za jakiś czas. Love you so much.